Chwileczkę i będzie nasz gość. W międzyczasie możecie powiedzieć, jak mnie słychać.
Jestem!
No cześć Darku, cześć. <laughs> Już się nie pomyliłam.
Jestem, a wiesz, już ci powiem, dlaczego ja nie miałem powiadomienia, bo mnie nie otagowałaś w tym live'ie.
Aha, dlatego, tak?
No to mogłem czekać w nieskończoność, pewnie do 22 byśmy się nie zgadali.
<laughs> A no widzisz, następnym razem będę wiedziała, że tutaj trzeba gościa naszego otagować, żeby miał informację, że zaczynamy na środku.
Dajcie chwilkę, ja sobie też poudostępniam ten materiał, dobra? Dajcie mi dosłownie chwilkę.
Bo jak co tydzień mamy dla Was świetny konkurs, konkurs z nagrodami. Ode mnie tutaj w ramach konkursu dostaniecie bardzo fajną, wartościową książkę, a mianowicie Biznes XXI wieku Roberta Kiyosakiego. Jest to książka jak najbardziej w temacie dzisiejszego live'u. Od Ciebie, Darku, też z tego, co wspominałeś.
Ode mnie dostaniecie inną książkę, Bądź Pro Erika Worre, także to jak najbardziej też będzie interesująca pozycja dla Was.
Żeby otrzymać tutaj nagrodę, no to trzeba po pierwsze poprawnie odpowiedzieć na pytanie. Pytanie będzie dotyczyć naszego dzisiejszego gościa, także słuchajcie uważnie. A druga ważną rzecz, no to trzeba udostępnić tego live'a, także udostępniamy i będziemy lecieć z tematem. W dzisiejszym live'ie porozmawiamy na temat pracy w marketingu internetowym, opowiemy o zaletach, korzyściach, jakie z niego wynikają i zobaczycie, że takie możliwości, jakie daje marketing internetowy, to niestety nie da ani praca na etacie, ani nie da prowadzenie działalności gospodarczej. I o tym wszystkim opowie nam nasz dzisiejszy gość, Darek Stawicki. Darek jest odpowiednią osobą, żeby o tym opowiedzieć, ponieważ ma ponad 8-letnie doświadczenie w tej branży. Obecnie Darek współpracuje z firmą Diamond Certainty i my jako New Life Project również współpracujemy z tą firmą. Jest to jedna z kilku firm, z którą jako New Life współpracujemy i właśnie dzięki tej firmie Diamond Certainty się tutaj poznaliśmy z Darkiem. To może, Darku, opowiedz nam, jaka była Twoja droga
Mhm.
Zanim doszedłeś do marketingu internetowego, jak wyglądało wcześniej Twoje życie, jak się zmieniło dzięki właśnie tutaj pracy w marketingu internetowym, no i jak wygląda teraz Twoje życie?
Okej. Monika, bardzo w ogóle dziękuję Wam za to zaproszenie. Fajnie, że mieliście taki pomysł. Mi jest bardzo miło, że mnie zaprosiliście do siebie i że też chcecie posłuchać w jakimś stopniu mojej historii, bo niewątpliwie wiecie, to jest historia jak pewnie wielu, wielu innych ludzi, którzy gdzieś tam idąc przez życie napotykali na różnego rodzaju trudności i prawdopodobnie szukali rozwiązań. No w moim przypadku, za chwilę też o tym wspomnę, było dokładnie tak, że w chwili, kiedy nawarstwiły się trudności, znalazło się rozwiązanie. I dla mnie to była bardzo prosta, wręcz oczywista rzecz, mianowicie nienaturalnym byłoby nie skorzystać z rozwiązania, które mi życie niosło, ale o tym dosłownie za chwileczkę. Natomiast chcę się jeszcze odnieść do tego, co powiedziałaś chwilę wcześniej, bo faktycznie poznaliśmy się dzięki firmie Diamond Certainty. To jest ta firma, która sprawiła, że na jednym z eventów, na którym byliśmy wspólnie, mieliśmy możliwość się właśnie poznać, także dzisiaj jak najbardziej, kiedy mówię o tej firmie, to inaczej, kiedy w ogóle dzisiaj wielu ludzi patrzy z naszej branży na mnie i to, co robię, to prawdopodobnie pierwsza rzecz, jaka im się w głowie zapina, to jest aha, Darek robi jakieś tam diamenty, także widzę, że te skojarzenia idą w jak najbardziej dobrym kierunku, bo to jest też ten moment, kiedy faktycznie zaczynam doświadczać tego, że ten obrany kierunek i to, z czym chcę, żeby ludzie mnie dzisiaj kojarzyli, jak najbardziej został dobrze obrany i jest to fajnie realizowane. Ale już idziemy do rzeczy, do samej mojej historii. Słuchajcie, no ja akurat, tak zresztą jak Monika wspomniała, mam dość długoletnią historię w biznesie tradycyjnym. Ja się wywodzę z biznesu tradycyjnego, właściwie można by przyjąć, że nie doświadczyłem w ogóle etatu. Etat jest czymś, co jest gdzieś tam poza sferą mojego pojmowania. Ja właściwie kiedy skończyłem swoją edukację, no to właściwie od razu wskoczyłem do takiego małego przedsiębiorstwa, gdzie zostałem współwłaścicielem. No i właściwie trwała ta przygoda, no jeśli możemy powiedzieć, że trwała do momentu, dopóki zderzyłem się z tą branżą, no to trwała około 18 lat. Gdzieś tam na przełomie tego 18 roku okazało się, że no wpadliśmy ze wspólnikiem na taki no mega cudowny pomysł. Kupiliśmy pewną inną firmę. Siedzieliśmy w jednej branży, ale kupiliśmy firmę z branży, na której niekoniecznie się dobrze znaliśmy i mniej więcej po półtorej roku spostrzegliśmy się, że ta branża nas po prostu ciągnie w dół. Na tyle mocno nas ciągnie w dół, że no możemy, wiecie, wyrokować o tym, czy to koniunktura się zmieniła, czy my po prostu nie wiedzieliśmy, o co chodzi w tej branży. Tak czy inaczej okazało się, że Ta firma spowodowała, że no ponieśliśmy dość, dość duże straty. Te duże straty, które ponosiliśmy właściwie, bo musieliśmy jakby dopiąć pewne kontrakty, które były, spowodowały, że ja już wtedy zacząłem myśleć w kategoriach, to nie jest możliwe, że na rynku nie ma innych rozwiązań, bo do tej pory, wiecie, angażując się no, jako przedsiębiorca, jeśli ktoś z Was prowadzi działalność, to wiecie, że 8-godzinny dzień pracy to jest mit dla przedsiębiorcy. Nie istnieje coś takiego jak 8 godzin pracy, dlatego że dokładnie, to, że w firmie siedzisz godzin 10, 11, 12, to jest swego rodzaju standard, przychodzisz do domu, przynosisz pracę do domu.
Cały czas trzeba być, tak?
I gdzieś tam właśnie, kiedy te nasze finanse z powodu tego drugiego tworu, z powodu tej drugiej firmy zaczęły się chwiać, najzwyczajniej zacząłem sobie zadawać proste pytanie, coś kurde po prostu tu nie gra, gdzieś muszą być rozwiązania inne i powiem wam to normalnie, można powiedzieć zbieg okoliczności. Ja nie wierzę w zbiegi okoliczności, ja po prostu wierzę w to, że pewne rzeczy się dzieją i dlatego, że one się dzieją, to no to dlatego nie byłoby poważne, żeby z tego nie korzystać. I powiem wam, co się wydarzyło prawie 8 lat temu, wtedy, kiedy ja zadawałem sobie to pytanie, znajoma sąsiadka właściwie wykonała do mnie telefon: słuchaj Darek, chciałabym, żebyś się spotkał z nami, mamy jakiś tam ciekawy temat, chcemy ci go pokazać, przyjdź, zobacz, a nuż będzie to coś, co będzie cię interesowało. I powiem wam, głupio się przyznać, ale zapomniałem o tym spotkaniu. Umówiłem się z nimi chyba za 2 dni i kiedy wybiła godzina spotkania, to ona dzwoni do mnie, patrzę, ja mówię, kurde, dzwoni? Co ona może chcieć? Odbieram telefon, ona mówi, a my tu czekamy na ciebie, nie wiem, czy wiesz, że my tu czekamy i zarezerwowaliśmy czas dla ciebie. No, głupio się poczułem, wsiadłem w samochód, pognałem, to było na szczęście jakieś 10, może 12 minut od miejsca, w którym byłem w tym momencie. Pokazali mi, wiecie, jakąś firmę, pokazali mi jakiś produkt, to były suplementy, ładne butelki, takie jakby po winie, w ogóle myślałem, że to jakiś temat wina, że będziemy winem handlowali od tego momentu. Okazało się, że niekoniecznie, ale pokazali mi inną ciekawą rzecz. Rzecz, która przykuła moją uwagę naprawdę bardzo mocno. Pokazali mi plan marketingowy i pokazali mi potężne możliwości zarobienia pieniędzy. I wiecie, nie mówimy w tym momencie o pieniądzach, które mnie tam interesowały na poziomie 3, 5, 10 tysięcy złotych. Oni mi pokazali, Darek, jeśli wydarzy się to i to i to, jeśli zrobisz to i to i to, to pieniądze, które dla ciebie mogą tutaj się pojawić, to jest gdzieś poziom między 30 a 60 tysięcy złotych na miesiąc. No to wyobraźcie sobie, ja, który właściwie pierwszy raz zderzyłem się z tą branżą, do tej pory przez prawie 20 lat prowadziłem swój biznes tradycyjny, nagle zostałem skonfrontowany po prostu z taką sytuacją. Po 20, prawie 20 latach prowadzenia biznesu tradycyjnego jestem w miejscu, kiedy czuję, że mnie po prostu ciągnie na dno. Jedna z firm mnie po prostu ciągnie na dno, wysysa po prostu finanse, wręcz zaczyna chwiać finansami tej pierwszej naszej głównej działalności. I w tym momencie, jak ktoś przychodzi do mnie i mówi, Darek, my ci dajemy możliwość zarobienia 30 do 60 tysięcy złotych miesięcznie, czy ciebie to w ogóle interesuje? Popatrzyłem na ten plan, A że nie byłem w ogóle skażony branżą, popatrzyłem, mówię, kurde, to jest branża i firma stworzona dla mnie. Nie znam się na suplementach, nie wiem, jak to może działać. Zresztą powiedziałem takie głupie zdanie, słuchajcie, dla mnie w tych butelkach może być woda, bo ja to mogę wylewać do zlewu właściwie. Jeśli ten plan będzie płacił, to ja ten biznes zrobię. I okazuje się, że faktycznie wziąłem się za robotę, wziąłem telefon, wykonałem pierwszy, drugi, trzeci telefon. Byli dość mocno zdziwieni, bo na 10 umówionych spotkań 8 ludzi przyszło. Nie, na 10 umówionych spotkań 10 ludzi przyszło, a 8 zostało w biznesie z nami. Mówią, kurde, to po prostu jest, <laughs> tak, mówią, Darek chwieje statystyką, to się tak po prostu nie dzieje.
O, to niezły wynik.
Ale wiecie, dlaczego o tym mówię? Dzisiaj wychodzę z jednego prostego założenia. Nowa osoba, która przyłącza się do tej branży, ma coś, czego nie mają ludzie, którzy są w tej branży długo. I wiem, że też jesteście grupą, która otacza się nowymi ludźmi, ludźmi świeżymi w tej branży tego marketingu internetowego. I często ci nowi ludzie mają swego rodzaju opory. Do kogo pójdę? Powiem wam, do kogo pójdziesz. Do tych samych, do których ja poszedłem na samym początku. Znajomi, przyjaciele, ci najbliżsi w moim otoczeniu. I stąd taka statystyka. Kiedy idziesz naprawdę z sensownym tematem do ludzi ze swojego otoczenia, to ci najbliżsi nie mówią ci, że jesteś durny, nie mówią ci, że po prostu oni już to znają, nie mówią ci tego, że ty już byłeś w tych tematach i ten się nie sprawdził, i ten się nie sprawdził, i ten się, i znowu masz inny cudowny. Oni ci tego nie powiedzą, bo jesteś po prostu nowy. A skoro jesteś nowy, to masz nowy dziewiczy rynek, z którego możesz skorzystać. I to uważam jest mega rzecz dla wszystkich nowych ludzi przyłączających się do tej branży. To jest jedna z najlepszych rzeczy, bo można wystartować naprawdę od razu na wysokim pułapie. I zresztą tak się wydarzyło u mnie te 8 lat temu. Firma, z którą wtedy startowałem, okazało się, że chociaż branża ta suplementacyjna była mi naprawdę bardzo daleka, bo ci, którzy mnie znają z tamtych czasów, to wiedzą, że ja wtedy uprawiałem wyczynowo taką dyscyplinę sportu jak psie zaprzęgi. Włóczyłem się troszkę po różnych zakątkach Europy, stołowaliśmy się bardzo często w McDonaldach, na stacjach benzynowych. Kawa to była na porządku dziennym, kawa i hot dog to było to, co najczęściej miałem w ręku, kiedy gdzieś tam jechałem samochodem. I ludzie, <laughs> no, znaczy na pewno niezdrowo.
Czyli niekoniecznie zdrowo.
I ludzie, którzy nagle w pewnym momencie patrzyli na mnie i mówi: Darek, coś się chyba odkleiło, bo tu suplementy i te kwestie, ale mimo tego, że nie wszyscy może kojarzyli mnie z tą branżą i może nie było to do końca kompatybilne ze mną, to okazuje się, że w tej firmie mniej więcej po drugim roku działania zrobiłem jeden z najwyższych pinów w Polsce i uważam, że jako dla człowieka, który kompletnie był nowy w tej branży, chciałem po prostu zrobić ten biznes, chciałem zarobić te pieniądze Później no niestety tak się poskładało, że ta firma została sprzedana innej firmie. Pewne rzeczy się pozapinały. Trafiłem do branży urody, do branży kosmetyków i to już w ogóle nie była moja bajka, nawet nie chciałem chyba kupić tej bajki. I później właśnie gdzieś tam się moje losy związały z tą branżą stricte taką właśnie internetową, o której tutaj dzisiaj mówimy, bo dzisiaj wiele tych firm, które chcą przetrwać, ja wychodzę z takiego założenia, że dzisiaj wiele firm, które chce przetrwać na rynku, nie rok, nie dwa, nie trzy, ale ma jakąś taką długą perspektywę działania, to muszą być firmy, które przejdą po prostu również w jakimś stopniu do internetu, bo internet dzisiaj po prostu jest dźwignią, internet jest mega narzędziem, z którego na pewno można bardzo fajnie korzystać. No i skoro wiesz, już wspomniałaś, wywołałaś tą firmę też do tablicy, no to też Diamond Certainty niewątpliwie jest taką firmą, trafiła do nas na polski rynek prawie rok temu, czy przynajmniej do mnie trafiła prawie rok temu na ten polski rynek. No i dzisiaj niewątpliwie mamy mega narzędzia do tego, żeby właśnie funkcjonować również na tej płaszczyźnie internetowej.
Mhm.
Czy ja odpowiedziałem na twoje pytanie?
No tak, właśnie, to jest ważne.
<laughs> Czy ja odpowiedziałem na twoje pytanie?
Tak, tak, oczywiście.
Okej.
Powiedz mi, jak mogę tutaj dopytać, bo takie właśnie jest przeświadczenie, że mając działalność gospodarczą, mając własną firmę, to się zarabia duże pieniądze, jest się szefem, ma się dużo czasu, a tak wcale wydaje mi się, że nie jest, że jako ty, swój szef, to musisz być 24 godziny na dobę, bo jesteś i księgowym, i zatrudniasz ludzi, i jesteś no, za wszystko odpowiedzialny.
Wiesz, Monika, to jest ta...
I jak nie pracujesz, to też się chyba nie zarabia, więc to nie jest tak, że już jak się założy tą działalność gospodarczą, to, że jest super, bo jak wyjedziesz na wakacje, nie macie, no to czynności, które się powinno wykonywać, no to no nie robi się ich, tak?
Tak, tutaj trudno temu zaprzeczyć, aczkolwiek ja miałem bardzo fajny układ, dlatego że myśmy mieli spółkę. Do dzisiaj mamy tą spółkę, wyobraźcie sobie, mamy spółkę od 25 lat, właściwie 26, no tak, od 25 lat mamy spółkę z moim wspólnikiem. I to, o czym mówisz, to jak najbardziej ma miejsce, natomiast mnie nie do końca dotyczyły te wszystkie takie rzeczy nagle, dlatego że kiedy ma się spółkę, no to myśmy po prostu ze wspólnikiem byli bardzo fajnie dogadani, czyli na zasadzie jak ja jadę na urlop, to ty jesteś w firmie. Jak ty jedziesz na urlop, to ja jestem w firmie. Poza tym mój wspólnik jest taką osobą zgoła odmienną ode mnie i powiem wam też duży szacunek dla niego za to, że on jest osobą, która ogarnia rzeczy, których ja nie cierpię. On się bardzo fajnie czuje tam w tematyce właśnie tych księgowych, papierów i takich rzeczy.
Aha, czyli że gdzieś tak żeście się
Tak.
Tak,
podzielili, ale w większości przypadków jest tak.
pod tym względem dobraliśmy się mega i dlatego to funkcjonuje też przez te 20 parę lat, prawda? Gdybym ja miał faktycznie zajmować się tymi rzeczami typowymi, takimi związanymi z prowadzeniem działalności gospodarczej, to prawdopodobnie już dawno moja firma by nie istniała, bo ja mentalnie bym sobie po prostu z tymi kwestiami takimi papierowymi na pewno nie poradził.
No tak, no jeżeli wy macie akurat takie rozwiązanie, to też jest inna kwestia, ale przeważnie jest tak, że ciężko jest spakować się i wyjechać gdzieś na miesiąc, na 2 miesiące, a tutaj w pracy, jeżeli chodzi o marketing internetowy, no to tak naprawdę no to my mamy tutaj biuro. My je pakujemy i tak jak my w tym roku z Kamilem byliśmy cały luty, cały marzec w ciepłych krajach i gdzieś wzięliśmy laptop, telefon, no i mogliśmy mobilnie pracować, bo tak samo firma daje nam te narzędzia, daje nam prezentacje, webinary online, wszystkie informacje są jakby przesyłane przez internet, tak, przez Messengera, Facebooka, więc tutaj jeżeli chodzi o marketing internetowy, no to jest no duży po prostu dla nas ułatwienie ze względu na firmę, że nas tak wspiera, nie?
Mhm. Wiesz co, no bo to jest właśnie to, że dzisiaj właściwie wszędzie tam, gdzie tylko mamy internet, tam może być nasze biuro. Starczy laptop, starczy telefon i właściwie byle tylko mieć dostęp do sieci i jesteśmy w stanie w jakiś sposób zawiadować naszym biznesem. Oczywiście, żeby zawiadować biznesem, to trzeba mieć czym zawiadować, czyli najpierw musimy ten biznes oczywiście zbudować, najpierw go musimy odpalić. Ja też tutaj, wiesz, bardzo często o tym wspominam, szczególnie tym młodym adeptom, którzy przyłączają się do tej branży, przyglądają się tej branży i chcieliby wystartować. Bo wiecie, to jest tak z tą branżą, że my bardzo często w tej branży przeceniamy to, co możemy zrobić w tydzień, w miesiąc, w rok, a nie doceniamy tego, co w tej branży może się dla nas wydarzyć na przestrzeni 2, 3, 5, a nawet 10 lat. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że kiedy pracujesz na etacie albo kiedy prowadzisz swoją działalność gospodarczą, to prawda jest taka, że będziesz po prostu z roku na rok ewentualnie tam, wiesz, miała jakąś podwyżkę, no bo szef ci tą podwyżkę da. Jeśli oczywiście prowadzisz swoją działalność gospodarczą, to zawsze możesz rozwinąć swoją firmę, ale wiąże się to z większymi nakładami i finansów, i czasu, i tak dalej. Natomiast nasza branża, branża internetowa, niesie z sobą coś zgoła innego. Kiedy ten biznes zacznie się budować, kiedy on zacznie się rozwijać, kiedy zaczniesz budować swoje zespoły i ludzie będą się do ciebie przyłączali nie dlatego, że ty po prostu uważasz, że po miesiącu powinieneś pozyskać nie wiadomo ilu partnerów do biznesu, ale dlatego, że ty zrozumiesz, że ta branża w czasie, który w to angażujesz, ona i tak będzie dawała ci profity. I zobaczcie, jak to chociażby, jeśli mogę się znowu odnieść do mojej historii, bo wiecie, możemy tutaj teoretyzować, natomiast kiedy ja opowiem swoją historię, no to po prostu nikt tego nie będzie podważał, bo to jest moja historia, tak po prostu się wydarzyło. Kiedy ja dzisiaj patrzę na siebie i mówię, wystartowałem 8 lat temu w tej branży i dzisiaj jestem w miejscu, w którym jestem i tak jak mówisz, Monika, mogę mieć czas, myślę, że finanse też się zgadzają, myślę, że dzisiaj mogę realizować rzeczy, które lubię realizować, dzisiaj mogę być ojcem dla swoich dzieci, bo mam dla nich czas, dzisiaj może mogę być mężem dla swojej żony, bo mam na to czas, dzisiaj mogę wtedy, kiedy wszyscy, czy tam większość naszego społeczeństwa jest w pracy, siedzą w swoich biurach i pracują, to ja o godzinie 10, 11 mogę przyjechać do domu, biorę Kasię, jedziemy sobie do kawiarni, siadamy, pijemy kawę, gadamy.
Na kawę, na ciasto. Widzimy na Facebooku.
Rozumiesz? <laughs> To jest właśnie to, po co często chce się przyjść do tej branży, chce się mieć czas. Pieniądze, ja uważam, że pieniądze są często tylko wypadkową tego, co się robiło. Jeśli robisz pewne rzeczy, jeśli jesteś konsekwentny, to te pieniądze i tak się pojawią, bo one są wynikiem pewnego rodzaju działania, które tutaj w tą branżę się włożyło. Bo wiecie, dzisiaj to nie jest nic dziwnego, że ludzie chcą się przyłączać do ludzi, którzy mają fajne życie.